Zobaczcie, jaka pogoda. dwudziestego dziewiątego grudnia. Mróz dziś złapał w nocy. Samochody miały oszronione szyby, tak jak tutaj. Ale już jest lekki plusik, a w słońcu pewnie kilka stopni. Wszystko kapie. Witam Was zatem w ten kolejny grudniowy piękny poranek z błękitnym niebem. Pora na odcinek rysunkowy. Znaczy zapewne nie tylko rysunkowy, ale postaram się pokazać Wam dzisiejsze spotkanie w Collegium Maius Uniwersytetu Adama Mickiewicza, gdzie będziemy rysować w budynku, gdzie też nie każdy może wejść, tak jak poprzednim razem w auli. Także nasłuchujcie. No, teatr dopiero co był w poprzednim odcinku, a teraz zmierzamy do tego budynku dalej. Jesteśmy dosłownie teraz w pełni słońca. O, tam już koleżanka idzie, Justynka. Idziemy na spotkanie rysunkowe. Właśnie pod tą kopułę, tam, do Collegium Maius. Druga część naszych uniwersyteckich, można powiedzieć, spotkań z rysunkiem. O, cześć Hydrant. O, widok w ulicę Fredry stąd jest świetny do rysowania, bo tu mamy wszystkie chyba możliwe style, włącznie z okrąglakiem z tyłu, na końcu zamykającym ulicę. No i ponownie całkiem spora grupa nas jest dzisiaj. Autorka koziołków już jest na miejscu.
Tak jest.
A ten taki sztywny jakiś jest, co on rysuje z nami, czy nie? Szkicownik jest.
No tu mu nakleić Urban Sketchers.
Duża ekipa dzisiaj.
No nie byłem tu od dziewięćdziesiątego chyba czwartego roku.
Także na grupę nie wrzucamy jakichś szkiców robionych ze zdjęć czy z głowy, tylko po prostu to, co zobaczyliśmy, przekładamy na papier. Koniecznie na papier, może być też płótno, jak ktoś chce. Ja mam dzisiaj deseczkę, haha. Tych grup na świecie jest bardzo, bardzo dużo w różnych miastach. I wystarczy sobie wyszukać w internecie, albo na Facebooku, albo na Instagramie Urban Sketchers, <laughs> na przykład Londyn, albo...
Nie, <laughs> nie ma, sprawdzałem.
Nie ma? Kurde, no to może... <laughs> W każdym razie, w każdym razie tak robiłam, jak jechałam gdzieś na wakacje, bo naprawdę większość takich dużych miast ma takie grupy już. Nasza działa od dziesięciu lat prawie, w przyszłym roku, właściwie za chwilę, nie? Zaraz będzie przyszły rok, więc w przyszłym roku będzie dziesięciolecie. Co roku wybierają jakieś miejsce na świecie. Z reguły tak starają się to robić, żeby było co roku na innym kontynencie, żeby ci sketcherzy mogli sobie po prostu pojechać. No wiadomo, jak było teraz w tym roku, było w Argentynie, no to trochę daleko mamy z Europy. Rok wcześniej było w Auckland w Nowej Zelandii, no to też niespecjalnie, a wcześniej była pandemia.
To tyle ode mnie na temat urban sketchingu. <laughs> Dzisiaj spotykamy się w przepięknym miejscu na zaproszenie tutaj pani z Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Ostatnio mieliśmy też bardzo fajne spotkanie w Auli. Studiuję w Toruniu, więc mi się myli czasami, ale udało się <laughs> nie pomylić z Kopernikiem. Cześć. Od razu namierzona.
Już po odprawie.
Już po odprawie.
No, wnętrze super. E, aż trudno się skupić na jakimś tam detalu. Już tutaj wszyscy porozsiadali się w różnych miejscach i na piętrach. E, no ale trzeba będzie przystąpić do jakiejś pracy. Zaraz zobaczę. Może jakiś detal, może... E, no zobaczę, zobaczę. Zobaczymy, co tam się da wybrać. O, mandar już na pięterku. Część na dole, część na posadzce. No i jest czym wybierać. Super miejsce.
To już się nie wydaje takie straszne, nie?
No proszę. Czyli galerię pudełkową już ktoś wymyślił.
Tak. Normalnie kładę pierwsza, ale chciałam takie małe... Nie tej.
Ale choinki, ale złota kredka. Kto ma tą złotą kredkę?
O, szmaty nie ma już. Myślę, że to jest ręcznik tak naprawdę. Sylwia się załapała.
No i już po rysowaniu. Super wnętrze, kapitalne spotkanie. Idziemy na kawkę. Pogoda nadal super, lekko zimno jest. No i tyle. Po spotkaniu kawka w oldschoolowej. Całkiem spore grono nas dzisiaj było, paręnaście osób, także poszkicowaliśmy sobie jeszcze przy stole. I ściemnia się, więc dzisiaj na pewno nie będzie poszkicówki, ale może jutro. A to jeszcze raz budynek, w którym dzisiaj rysowaliśmy z zewnątrz. Collegium Maius. trzydziestego grudnia, mini update. Jak się zastanawiałem, czy do końca roku jeszcze coś się wydarzy i właściwie nie chciało mi się sięgnąć, bo nie byłem pewien. Na ziemi, znaczy dokładnie na ziemi, w sensie na glebie. O, i uciekł. Prawie tego nie widać.
Czarne na czarnym, grosik. A więc nie wiem, czy to ostatnia monetka, ale być może ostatnia monetka do naszego konkursu. Jeszcze się załapała w tym roku. Padło. trzydziestego grudnia, a właściwie już trzydziestego pierwszego grudnia, bo jest po północy, kończymy właśnie tak późno, bo jest to jedyny moment, kiedy po prostu można wyjść z piękną, bo liczymy na to, że może jakimś fuksem przez chwilę nie będą strzelać. No jest z tym naprawdę ciężko. Już po prostu pies jest zblokowany. Śmialiśmy się z Magdą, że czeka nas być może Sylwester w łazience. Po prostu się zamkniemy i będziemy Klarę drapać za uchem przez ileś godzin. Jutro o tej porze na pewno nie wyjdziemy. To, to jest więcej niż pewne, bo za jakieś dwadzieścia cztery godziny to będzie jedna wielka kanonada. Także od kilku dni montuję sobie filmy do późnej nocy i gdzieś tam około pół do pierwszej, pierwszej wychodzimy na spacer. No i chyba się udało. Klara się załatwiła i tfu tfu, ale jeszcze nikt nie strzelił. Wczoraj po pierwszej też strzelali. Idziemy do domku zaraz? Idziemy do domku, nie? Klarka? Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Jeszcze z dzień, dwa i już przestaną, wiesz? trzydziesty pierwszy, tak jak już wiecie, ostatni dzień roku. Żegnamy się z dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ja już pod pracą, bo to dla mnie normalny dzień pracy. No ale jak widzicie na przebitce, wczorajszy grosz nie był ostatni. Jeszcze wpadło dziesięć groszy dzisiaj. Ostatni dzień roku to świetny moment na spacer. Może nie jakiś słoneczny dzisiaj dzień jest, ale fajny, nie jest zimno. No a jak spacer to oczywiście gdzie? Idę na ostatni spacerek po Cytadeli. Co prawda w ekranie widzę jedną wielką szarość, pięknych obrazów pewnie dzisiaj nie będzie, ale przynajmniej cały park pusty, bez konkurencji dzisiaj na alejkach. Krety ryją na potęgę, że zimy na razie chyba nie będzie, bo jak krety ryją na potęgę, to znaczy, że dżdżownice siedzą płytko, jest pożywienie, a dżdżownice siedzą płytko, bo nie będzie zimy. Następne dni pokażą, czy dżdżownice się myliły, czy nie. I jest to ponoć udowodnione naukowo, więc im więcej kopczyków, tym większa szansa, że śniegu jeszcze, jeszcze długo nie będzie. No a skoro koniec roku i spacer, to idealny moment, żeby przekazać Wam najlepsze życzenia. Niech ten następny rok będzie najlepszym, jaki możecie sobie wymarzyć w każdej sferze mentalnej, fizycznej, ekonomicznej, każdej po prostu. Niech Wam się spełnia to, co chcecie, to, co teraz słyszycie o wrony się dokładają z życzeniami tłumnie. Wszystko to, co kraczą, niech Wam wykraczą też pozytywnie. Wszystkim poszukiwaczom mega znalezisk, wszystkim sketcherom super szkiców i miejsc, miejscówek do rysowania i pięknej pogody. Zdrowia, kochani, wszystkim Wam, wszystkim, którym znam, poznałem, a być może też tym, którym znam tylko wirtualnie i dopiero poznam.
No oczywiście psiarzom, moim znajomym, rodzinie, wszystkim miłośnikom czterech łap, także wszystkim fanom Klary, których poznałem też dzięki YouTube'owi. Wszystkiego dobrego i waszym czworonogom oczywiście też. Zresztą nie tylko pieskom. Jak macie swoje koteły pod ręką i inne zwierzaki, to również niech ten rok będzie dla was przede wszystkim rokiem zdrowia. O, słyszycie w tle? Niech będzie jak najmniej petard właśnie, bo to dzisiaj nas czeka. Jak najmniej smutnych wydarzeń związanych właśnie z, z naszym wspólnym życiem, z, z łobuzami naszymi. Niech, niech ten rok będzie bardzo szczęśliwy. Bawcie się razem, cieszcie się swoją obecnością. No, to ważne. Może nam uda się w następnym roku jeszcze wyskoczyć gdzieś w teren z Klarą. Ona co prawda już jest taka słabsza, ale ten rok pokazał, że plaża to był strzał w dziesiątkę. Klara bardzo pokochała piasek i fale i, i po prostu atmosferę plaży, więc mam nadzieję, że uda nam się jeszcze w przyszłym roku, mimo jej kondycji, to powtórzyć. Wam również tego życzę na kolejny rok, żebyście zaliczali przeróżne plenery i cieszyli się właśnie psią, czy kocią, czy inną obecnością. Jeśli chodzi w ogóle o podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i jakiekolwiek plany też na dwa tysiące dwudziesty piąty, no to może po nowym roku już nie będę wydłużał tego filmu. Zatem zrobimy od-, jeszcze ten jakiś oddzielny odcinek, w którym poopowiadamy o tym, co było, jak się udało, co się udało i co ewentualnie planuję, co się też pojawi na kanale w następnym roku. To będzie w osobnym zupełnie odcinku. Cytadela puściusieńka i bardzo dobrze. Wspomnę tylko, że w styczniu na pewno widzimy się z okazji WOŚP-u. Będziemy na pewno odwiedzać Goldeny, a także na pewno będę odpalał jakieś aukcje na WOŚP na Allegro. Jakby co, dam na pewno Wam informacje. Będę też brał udział w aukcjach na kanale Druid's Eye. Pozdrawiam, drogi druidzie. Super robota jak co roku. W tym roku biorę udział w tym aktywnie, nie tylko jako licytator, ale coś tam wystawię. Już dzisiaj zapraszam na Druid's Eye. Przygotuję tam jakiś pakiecik od siebie.
No bo to jest akcja no po prostu must be. Zapraszam serdecznie wszystkich do wspierania tej szlachetnej akcji w każdy możliwy sposób. Pieski odwiedzimy, tak jak powiedziałem, goldeny, które kwestują co roku na WOŚP w Poznaniu. Polecam Wam też spotkanie z nimi. To też jest świetna rzecz. Także to, no już strzały w tle, także przepraszam. Dzisiaj można, tak? trzydziestego pierwszego grudnia. To na pewno w styczniu, w styczniu też na pewno wleci odcinek z podsumowania naszego koszyczka ze znajdami i rozstrzygniemy, kto był najbliżej, jeśli chodzi o ilość cashu. No i to tyle na razie. A tak jak powiedziałem w jednym z pierwszych odcinków, zrobimy też odcinek o planach. Może to Was zaciekawi, czy będzie warto śledzić kanał w przyszłym roku, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Kończę na tym. Słuchajcie, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Pozdrawiam z Cytadeli, z takiego cisowego, ciemnego miejsca i do zobaczenia w nowym roku. Bawcie się dobrze, niech Wam się tam darzy. Trzymajcie się.